Witam, witam, witam serdecznie. Wszystkie osoby spod znaku Skorpiona. Zapraszam na czytanie, na wgląd nowego miesiąca sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego dla Was, drogie Skorpiony. Jaki to będzie miesiąc, Skorpion? Jaki to będzie miesiąc dla Skorpiona dwa tysiące dwudziestego piątego? Ja zapraszam do lajkowania, komentowania, subskrypcji kanału, byście byli na bieżąco z moimi filmikami, które nagrywam. A jeśli nie chce się Tobie pisać w komentarzu, to zostaw po prostu serducho lub koniczynkę na znak, że tu byłaś, że tu byłeś. Będę bardzo wdzięczna. Dobra. Skorpion. Sierpień dwa tysiące dwudziesty piąty. Skorpion, sierpień dwa tysiące dwudziesty piąty. Trzy karty po przełożeniu. Jaki to będzie miesiąc? Mamy tu pazia monet. Mamy tu ósemkę monet. O! Ziemia, ziemia, ziemia. I piątka kielichów. A, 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 a. W tle walka. Będziecie o coś walczyć? Walka, walka. Walka o coś, co ważne. Mhm. Teraz zobaczymy. Ja zaraz zacznę tłumaczyć, ale myślę, że tarot jeszcze wezmę tak. Jaka tu będzie energia Wam towarzyszyła, drogie skorpiony? Jaka tu energia będzie główna energia w tym miesiącu? W sierpniu dla skorpiona. Główna energia w sierpniu dla skorpiona. Kapłanka, arcykapłanka. Mhm. Bardzo bierna energia, bierna. Co z tym zrobić? Jak to wykorzystać? Więc wielkie arkana mamy. Jak to wykorzystać? Sprawiedliwość. Okay. Następne wielkie arkana. Co przyjdzie niespodziewanie? Powiem, że mocne, mocne macie. Co przyjdzie niespodziewanie w tym sierpniu? Co się pojawi niespodziewanie? Równowaga. Mhm. <laughs> Następne trzecie wielkie. Matko, skorpiony. Wynik, rezultat. Wynik, rezultat.
Wynik, rezultat. A co my tu mamy? Piątka buław. Czyli ta walka. Czyli ta walka. Słuchajcie, przede wszystkim mamy tutaj piątkę i tu mamy piątkę. Tu mamy piątkę ognia, tu mamy, mamy piątkę emocji, nie? Ciekawy miesiąc. Dla niektórych z Was może być to przygoda. Nowa przygoda, nowe propozycje, nowa możliwość. I ona jest fajna, bo ona jest taka uziemiona, bo ona jest taka ucząca. Więc tutaj mm, mamy również mm, zwyczajny dzień, czyli monotonia, powtarzalność, dzień za dniem. Pracujemy, coś robimy, tworzymy, uczymy się, tak? Ale gdzieś na tej drodze powstaje, przynosi jakieś takie rozczarowanie, jakiś smutek dla niektórych z przeszłości, melancholia powrotu do tego, co było, do tego, co się wydarzyło, takie trzymanie się tej przeszłości, a więc nie pasuje tu w ogóle ta piątka, bo to jest tak fajnie. Nowa przygoda, tak, w dniu, w którym jest pewna powtarzalność. Dzień za dniem mija, tak, i w tym dniu, na ten dzień pojawia się nowa przygoda, nowa nauka, nowe możliwości, nowe wiadomości, nowe oferty. Ale ty może właśnie, Skorpionie, mówisz, no tak, i znowu będzie tak jak kiedyś, i znowu mi nie wyjdzie, i, i znowu coś tam. Nie? To jest takie trzymanie się tego, co się kiedyś wydarzyło, takie hmm, rozczarowanie, że znowu nie wyjdzie tak jak kiedyś, że się znowu coś powtórzy, że znowu będzie tak nieudanie jak kiedyś. Cokolwiek to jest. Ale tak masz brak wiary w siebie. Ja dobiorę wyjątkowo, naprawdę. Zobaczę, co tutaj dalej było. Bo tu macie walkę umysłu, walkę o coś i zrozumienie. A, czyli uwalniasz się. To dobrze. To dobrze, bo mamy tutaj znowu pazia tego kielichów, czyli te kielichy. Dobrze. Teraz wygląda mi to całkiem inaczej. Widocznie miałam, miałam dobrać. I tu nie ma wielkich arkan. To będzie, słuchajcie, dobry miesiąc na to, jeżeli trzymasz się tego, co wcześniej się wydarzyło. Jeśli trzymasz się tego ciągłego rozczarowania i smutku, żalu, jakiejś żałoby, powtarzania w kółko i to samo, że tak będzie i To jest to bardzo dobry miesiąc, by przeżyć nową przygodę, by popracować nad tym, by uwolnić się, zrozumieć, że jesteś wolny od tej przeszłości. Że to jest takie zrozumienie, że przecież ja mogę tak jak inni latać, że ja nie muszę tutaj być w klatce tego, co się wydarzyło. A więc jest tutaj, dochodzi do zrozumienia, do wolności, do zachwytu, do emocjonalnego poczucia, że ja wiem, że jestem teraz wolny, wolna od tego, czego się trzymam. A więc praca nad sobą, codzienna taka powtarzalność i naprawdę, który, ktoś tutaj uwalnia się od tego, nie? Od tego jakiegoś smutku. Dla niektórych z Was może być tutaj bardzo dobry czas, nie? Bardzo dobry czas nowego pomysłu, e, nowych możliwości, właśnie zrozumienia, że ja teraz przeżywam bardzo dobry miesiąc i uczę się właśnie pokonywać rozczarowania. Już mnie to nie dziwi, <laughs> mówi Skorpion. Już mnie to nie dziwi. A, już mnie to nie zdziwi. Jeśli nawet się pojawi, to już mnie to nic nie zdziwi, bo ja to rozumiem, dlaczego tak się dzieje. Nie? Pewnego rodzaju doświadczenie też może to być. Słuchajcie, macie tu kapłankę, ten miesiąc bardzo mocny. Arcykapłanka, czyli mądrość. Nie? Mądrość przede wszystkim. Ona jest mądra. Ona słucha intuicji. Ona tu jest bierna, ona nic nie robi, ona się przygląda. Ona słucha, obserwuje, jest połączona bardzo mocno z górą. Nie? Jest bardzo mocna, mocno skierowana we wnętrze siebie. Ona tutaj odkrywa pragnienie swojej duszy, siebie. Czuje, e, czuje więcej. A więc jest to miesiąc troszeczkę takiego wejścia w głąb siebie. Bardziej ona nie działania, tak, nie działania, tylko przyglądania się, co jeszcze tam jest ukryte, co jeszcze tutaj się pojawi na tej drodze, co jeszcze jest dla mnie do odsłonięcia. Jest to dobry miesiąc na rozwój intuicji, na otrzymywanie jakichś darów, poczucie, bo to dar też. Intuicja to jest dar, a więc i ufania, sobie i swojej tej mądrości. Nie? To znaczy, że nie macie nic robić. Owszem, tutaj jest praca. Będzie to miesiąc też pracowity. Nie? Albo pracę nad sobą, albo pracę nad swoją mądrością. Ale tak czy tak jest to główna energia, która się pokazała. Nie? Co z nią zrobić? No właśnie, harmonia. Nie? Bądź bezstronny, obserwuj, słuchaj, bądź obiektywny przede wszystkim, niekrytyczny, drogi Skorpionie. I przede wszystkim broń tego, w co wierzysz. Broń tego, w co wierzysz. Do, tak spróbuj dostrzec wszystkie strony danej sytuacji, a wygrasz. A wygrasz. Zachowasz się uczciwie, będziesz czuł, jak tu podejmować decyzje, będziesz czuł, czuła, jak doprowadzić do harmonii, do równowagi. Uczucie, poczucie, że nie wiem, może tu chodzi o jakieś żądam sprawiedliwości i czuję, że wszystko będzie sprzyjać na moją korzyść. Tak? E, mądrość, sprawiedliwość, intuicja bardzo mocno tu pokazała się, bo niespodziewanie przyjdzie równowaga. Dzięki temu, zobaczcie, trzecie wielkie arkanum. Równowaga. A więc ta równowaga to jest umiarkowanie, to jest spokój, to jest łączysz, nie? Łączysz. Kapłanka jest wodą, czyli rak. Sprawiedliwość jest powietrze, czyli umysł, wnętrze, umysł, mądrość. I tu przychodzi łączenie tych dwóch różnych energii, tak? E, łączenie pomysłów, łączenie innych ludzi, tworzenie czegoś niezwykłego w spokoju, w cierpliwości, w uleczeniu, pójścia na kompromis. Tu jest moc różnorodności, naprawdę. A więc jest tu samokontrola, jest tu cierpliwość, jest tu równowaga. Równowaga. Czyli patrząc na te trzy wielkie arkanum, jest to miesiąc, kiedy możecie tutaj czuć bardzo mocno, że sprawiedliwości stanie się zadość, że decyzje będziecie podejmować mądrze poprzez wsłuchanie się w samą siebie, w samego siebie, która doprowadzi która przyniesie tu równowagę, spokój, uleczenie i tworzenie, tak? Bo dwa kielichy dają tu jak gdyby dwie różne energie, które się łączą, łączą ze sobą. W rezultacie oczywiście jest ta piątka, która tu się pokazała. I ta piątka mówi o konfliktach. Może właśnie to jest takie pokazane dla ciebie, drogi Skorpionie, Skorpionie, że tu chodzi o ludzi. To jest konflikt z ludźmi. Jest to odmienne zdanie. Jest to... Każdy inaczej mówi, nie? Każdy inaczej. I te wektory są w różnym kierunku. A więc unikaj dramatów po prostu. Unikaj sytuacji konfliktowych. To jest tarcie. Nie możemy się pogodzić, kto jest silniejszy. To jest też, powiem, konkurencja, tak? A więc no jest to dobry czas i, i dobry moment, żeby właśnie bronić własnych przekonań. To jest bardzo ambitny czas. Bardzo ambitny. Czyli dbaj e, o swój sukces, e, działaj, twórz. E, No, nie wchodź w jakieś konflikty z innymi ludźmi przede wszystkim. Nie? To może być właśnie taki wynik, że ja nie wchodzę już w jakieś konflikty, ja już tu nie oceniam, ja już tu nie będę, e, nie wiem, konkurować. Tu wprowadzasz sprawiedliwie, obserwujesz tych ludzi, czujesz mocno, w co wchodzić, w co nie, w co nie warto tracić energii i dzięki temu jest tu taki przepływ, tworzę dla siebie, tworzę e, i równoważę tą swoją energię. Takie zrozumienie, że ja tu jestem ważny i ja tu jestem ambitny e, i ja słyszę, bo mogą się pojawić, naprawdę przy tej arcykapłance mogą się pojawić takie osoby. Więc uwaga na ludzi i na to, żeby po prostu nie wchodzić w konflikty z innymi. Nie? Odsunąć to od siebie. Jedno przesłanie dla Skorpiona na sierpień. Jedno przesłanie dla Skorpiona na sierpień. dwa tysiące dwudziesty piąty. Co my tu mamy? dwadzieścia pięć. Siódemka. A tu macie chyba podobnie jak raki. <clears throat> Bo słuchajcie, To jest ta przygoda, nie? To dziecko widzi tęczę. To dziecko widzi tęczę. Ty widzisz tęczę, widzisz nową drogę, nowe możliwości, światła i nowej przygody. A więc otwierają się przed tobą drzwi, otwierają się przed tobą nowe punkty zwrotne. A więc jest to bardzo dobry sukces finansowy, punkt zwrotny w dziedzinie twoich finansów. Jest to miesiąc nowych początków. Jest to miesiąc na szansę na odniesienie jakiegoś sukcesu. Drogi Skorpionie, otwierają się przed tobą drzwi, a twoja ścieżka jest pewna, bezpieczna i przede wszystkim chroniona. Tu następuje pozytywna zmiana. Tu nadchodzą nowe wydarzenia. Tu nadchodzi usunięcie niepokoju. Piątka kielichów, piątka buław. Nie? Usuwamy ten niepokój, bo piątka buław też jest niepokój wewnętrzny, niepokój e, emocjonalny. A więc tutaj usunięcie niepokoju, usunięcie blokad, usunięcie przeszkód, które ciągnęły cię w dół. Okay? Porada. Drogi Skorpionie, dokończ niezakończone sprawy. Nie trwaj w zawieszeniu. Zacznij realizować swoje plany. Zacznij zmianę, ponieważ drzwi do sukcesu stoją przed tobą otworem. I ja Wam tego życzę. Wszystkiego dobrego. No i do następnego. Pa, pa.